Czas na audycję Gość Radia 5, a w naszym studiu pani Natalia Wasilewska, psycholog. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Nie bez powodu spotykamy się dzisiaj z psychologiem, z racji tego, że obchodzimy dziś Światowy Dzień Zdrowia Psychicznego. No i tutaj chciałbym zapytać, co to jest za dzień i w jakim celu powstało to święto?
Tak, 10 października, jak co roku obchodzimy Światowy Dzień Zdrowia Psychicznego. Jest to dzień, w którym zwracamy uwagę na nasze zdrowie psychiczne. Edukujemy, uświadamiamy i walczymy ze stygmatyzacją z tym związaną. W tym roku hasło brzmi zdrowie psychiczne w pracy, więc tutaj zwracamy szczególną uwagę na zdrowe i bezpieczne warunki w miejscu naszej pracy.
No i tutaj takie nasuwa się pytanie, jak zadbać o takie zdrowie psychiczne?
Na pewno w momencie, kiedy zauważymy jakieś niepokojące zmiany w swoim samopoczuciu, funkcjonowaniu, wtedy warto się temu przyjrzeć, tak? Warto zwrócić się wtedy o pomoc do specjalisty, a to, co możemy zrobić sami, to na pewno jest dobry sen, właściwa dieta, utrzymywanie relacji z innymi osobami, spełnianie się, realizowanie się.
Sporo osób traktuje, tak jak pani to powiedziała, stygmatyzuje, że jestem chory psychicznie, że mam jakieś problemy psychiczne i tego się wręcz wstydzi i boi się poprosić o pomoc. Czy jest się czego wstydzić?
Na pewno nie. Ja na co dzień pracuję w oddziale dziennym psychiatrycznym i spotykamy się często z tym, że osoby, które już zgłoszą się na terapię do nas, opowiadają nam potem, że ten pierwszy krok był najtrudniejszy, natomiast nigdy nie powiedzieli, że żałują i zawsze wychodzą z terapii lepsze, po prostu z lepszym samopoczuciem, poprawiają po prostu swoje to zdrowie psychiczne.
Jeżeli ja czuję, że coś jest nie tak, to do kogo mam się zgłosić?
Na pewno do lekarza psychiatry, do psychologa, do psychoterapeuty. Często można zwrócić się do jakiegoś swojego przyjaciela, który nas pokieruje, bo osoby w tym momencie mogą nie czuć się na tyle silne, żeby same o to zadbać, a bardzo chcą.
No właśnie, tutaj chyba jest bardzo ważna rola przyjaciół i rodziny, bo jeżeli, tak jak pani to powiedziała, nie czujemy się na tyle silni, żeby sami sobie z tym poradzić, a my jako rodzina, przyjaciele widzimy problem, to czy warto zainterweniować?
Tak, warto, zawsze warto. Osoby te mają wtedy możliwość Zauważyć, czy faktycznie jest to taka sprawa, która wymaga dalszego leczenia, działania, tak? Czy sam fakt tego, że czasami potrzebujemy po prostu się wygadać, tak? I nie zawsze osoby bliskie są w stanie nam pomóc, bo po prostu mogą nie wiedzieć, w jaki sposób.
No i często taka rozmowa, wygadanie się jest wręcz zbawienna.
Zgadza się.
Pani Natalio, jeżeli mówimy o problemach psychicznych, jeżeli czujemy, że coś jest nie tak, to nie zawsze to wygląda w ten sposób, że to tylko do osoby dorosłe mają z tym problem. Bardzo często ostatnimi czasy też dotyka to dzieci.
Tak.
Najlepszym przykładem może być tutaj 16-letnia Julka, która, no jej historia zakończyła się tragicznie, a wszystko zaczęło się od hejtu w szkole. No i tutaj chciałem zapytać, czym tak naprawdę jest taki hejt?
Tak, hejt, czyli przemoc wobec dzieci i młodzieży jest troszeczkę czymś innym niż agresja, tak? Bo agresja jest takim incydentalnym zachowaniem, natomiast przemoc to jest taki długofalowy proces, tak? I te zachowania agresywne mogą przerodzić się w przemoc. Ta przemoc może mieć różne oblicza. To może być przemoc fizyczna, psychiczna, relacyjna, czyli taka bez kontaktu fizycznego, czyli gdzieś tam nieodzywanie się, izolowanie, pomijanie po prostu osoby, która jest ofiarą, tak? I tutaj ważna rzecz, że te role są niezmienne. Sprawca zawsze zostanie sprawcą, a ofiara zawsze jest ofiarą. I najczęściej jest to sytuacja, w której ten sprawca ma przewagę nad ofiarą. Przewagę fizyczną, psychiczną czy liczebną na przykład.
Czuję się po prostu lepszy.
Tak.
Jeżeli chodzi o hejt, jak z nim walczyć?
Tutaj na pewno najważniejszą sprawą jest niebagatelizowanie tego, tak? Bo podam przykład sytuacji, w której dziecko zgłasza, że jest wyśmiewane, natomiast rodzic czy nauczyciel mówi, no to nie zwracaj na to uwagi. Jest to niebezpieczne, ponieważ to dziecko mogło już przez długi czas nie zwracać na to uwagi i to był ten kluczowy moment, w którym odważyło się o tym powiedzieć, więc jakiekolwiek zgłoszenie takiej sytuacji powinna być od razu reakcja, interwencja.
No właśnie, tutaj bardzo ważna i istotna rzecz, nie bagatelizowanie problemu. Czytam tutaj wypowiedzi rodziców przy wspomnianej Julii, że sprawa była zgłaszana do szkoły, a szkoła, no, usłyszeli takie komentarze, że nie pomogli, ze strony szkoły były komentarze, że Julia jest nadwrażliwa, tak ubolewała matka Julii. Co wtedy robić? Jeżeli nie mamy tej, powiedzmy, pomocy prosto ze szkoły.
Mhm.
Można to zgłosić dalej, tak? Natomiast uważam, że tutaj trzeba też edukować nauczycieli i pracowników szkoły, że każda taka sytuacja powinna zakończyć się interwencją i sprawdzeniem tego, tak? Jak to wygląda. Czyli rozmowa z ofiarą, rozmowa ze sprawcą, tak? Rozmowa z rodzicami wtedy, bo żadna cecha charakteru danej osoby nie powinna być powodem do tego, że jest ona wyśmiewana czy przezywana, tak?
To też ostatnimi czasy, w sumie ostatnimi czasy często tak bywało, że nie tylko cechy charakteru, ale też stan majętny. Jeżeli chodzi o nas, że nasi rodzice, powiedzmy, wychowujemy się w ubogim domu, to też były przyczyny, to były też takie aspekty, które były oliwą do ognia dla osób atakujących, hejtujących. Czy teraz też tak bywa, że czasem może być coś takiego, że no, ja ubodze się ubieram, więc jestem atakowany przez swoich rówieśników?
Tak, to jest jedna z przyczyn tego, że takie sytuacje mogą wystąpić, czy sposób ubierania się, czy tak, czy właśnie to, co posiadamy, czy to, jak się uczymy też, tak?
Mam gorszy telefon.
Te osoby, które są sprawcami, często zapełniają swoją potrzebę bycia tym liderem, bycia kimś, wtedy są na tym pierwszym planie, czują się ważne, więc tu jest taka ważna sprawa, żeby dorośli w inny sposób zapełniali te potrzeby, tak? Czyli na przykład w sporcie, tak? Że jest ta rywalizacja, ale ona jest zdrowa. Ktoś wygra, ktoś przegra, tak? Natomiast nikt nie jest w tym momencie ani wyśmiewany, ani pokazywany palcami, tak? Tłumaczyć też dzieciom, jak czuje się ofiara. Bardzo fajnie wychodzą scenki, w których osoba musi wczuć się, uczeń musi czuć się w rolę sprawcy i ofiary i jak się wtedy czuł, tak? Uwrażliwianie na to, że czym jest empatia, co czuje ta dana osoba, tak? I myślę, że to jest bardzo ważne, żeby też ustalać konkretne zasady. Czyli bądźmy kulturalni, tak? Natomiast co to znaczy? Tutaj polecałabym raczej takie konkretne zasady, czyli czego nie robimy, co robimy, co jest akceptowane, a co nie.
Czyli taka jakby nauka, co jest dobre, a co złe.
Tak.
No i właśnie, tutaj bardzo ważna sprawa, bo niektórzy uważają, że szkoła jest po to, aby edukować. Szkoła jest po to, że my przeprowadzamy swoje dziecko, to w szkole powinno zostać nauczone tak naprawdę tych dobrych zachowań i co tak naprawdę powinno dziecko robić, a czego nie. Ale okazuje się, że to my, rodzice, powinniśmy zacząć od tego, jak pokazać dziecku świat.
I to one od nas powinno uczyć się, co możemy robić, a co nie.
Zgadza się, bo dzieci bardzo często uczą się poprzez obserwowanie dorosłych osób, tak? I tutaj rodzice odgrywają bardzo ważną rolę, ponieważ często jest tak, że jeśli dziecko wie, że rodzic nie ma dobrej relacji z nauczycielami czy z samym dzieckiem, no czuje też wtedy większą przestrzeń do tego, aby gdzieś tam w taki sposób wykorzystywać tą swoją siłę.
Z tego co wiem, pracuje pani z dziećmi i chciałbym zapytać o jedną rzecz. Ja powiedzmy, zróbmy taką małą scenkę. Ja jestem powiedzmy uczniem klasy trzeciej, czwartej, czuję, że ktoś mi dokucza, mam z tym problem, boję się to powiedzieć rodzicom, boję się to powiedzieć nauczycielom z racji tego, że no, boję się konsekwencji, że ta osoba, która mnie gnębi, dojdzie do tego, że za przeproszeniem no, sprzedałem go i będzie problem, bo będę miał ja problem osobiście z nim. Czy powinienem szukać pomocy u psychologa czy pedagoga szkolnego wtedy?
Tak, tutaj z własnego doświadczenia mogę powiedzieć, że dzieci bardzo często przychodzą do mnie. Myślę, że też jest to, dzieje się to dlatego, że zauważyły, że ja właśnie od razu reaguję, tak? Czy pedagog szkolny, czy jakiś zaufany nauczyciel, tak? Bo takie sytuacje na szczęście coraz częściej się dzieją, że reagujemy od razu, tak? I wtedy jest przeprowadzana rozmowa, dzieci są zaopiekowane, też uświadamiamy je, że nic złego się nie wydarzy, że jesteśmy z nimi i co by się nie działo, to obronimy je.
Pani Natalio, co można przekazać? Tak, jesteśmy teraz na antenie piątki, słuchają nas rodzice, słuchają nas dzieciaki. Co przekazać, co warto przekazać w Światowy Dzień Zdrowia Psychicznego?
Najważniejszą sprawą jest to, żeby dbać o zdrowie psychiczne tak samo jak o zdrowie fizyczne. Zwracać uwagę na to, jak się czujemy, zwracać uwagę na własne potrzeby i jeśli zauważymy, że coś się zmieniło w naszym funkcjonowaniu czy nastroju, powtórzę, nie wstydzić się tego, aby poprosić o tą pomoc. Mam takie doświadczenie, że na szczęście osoby, które zwracają się po tą pomoc, ta sytuacja ulega zmianie na lepsze.
Także pamiętajcie o tym, zdrowie jest ważne, nieważne czy to fizyczne, czy psychiczne, tak samo trzeba dbać i o jedno, i o drugie. Ja za dzisiejsze spotkanie dziękuję. Natalia Wasilewska, psycholog, była w naszym studiu. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.